Dzisiaj wykonamy takie proste działania na tak zwanych logarytmach. Będziemy tutaj rozwiązywali przykłady w oparciu o definicję logarytmu. To jest taka podstawa, którą z pewnością po tym zadaniu zapamiętasz. Otóż zobacz, w jaki sposób ten logarytm działa. Mamy w podstawie logarytmu, tak, to jest podstawa, dwójkę. Liczba logarytmowana jest równa 16 i teraz szukamy wyniku. Ja wynik podmienię, tak jak w definicji, na literkę c. I spójrzmy teraz na tą część. Co musimy zrobić? My musimy podnieść podstawę logarytmu do potęgi c, żeby otrzymać liczbę logarytmowaną. Dlatego to działanie wygląda tak. 2 do potęgi c to się równa 16. I teraz, żeby rozwiązać takie działanie, prawą stronę musimy zamienić na potęgę o podstawie 2, tak żeby zarówno z lewej, jak i z prawej strony była ta sama potęga o tej samej podstawie. Więc to jest 2 do potęgi czwartej. Zwróć uwagę, że jeśli chcemy zachować znak równości między lewą i prawą stroną, to musimy wyrównać jeszcze wykładniki. I już w ten sposób otrzymujemy wynik tego logarytmowania. C jest równe 4, czyli powiemy, że logarytm o podstawie 2 z liczby 16 to się równa 4, bo 2 do potęgi czwartej to jest 16.